Witajcie. Dzisiaj bierzemy na tapet studia na kierunku grafika. Konkretnie na Wydziale Architektury Politechniki Białostockiej.
Tak, mamy ciekawe materiały, rozmowę z wykładowcami, panią Urszulą Gireń i panem Andrzejem Dworakowskim, plus oficjalny opis kierunku.
No właśnie. Chcemy zrozumieć, co to właściwie za studia, czego wymagają, no i co potem, jakie są możliwości. Może zacznijmy od podstaw. Czym jest grafika dzisiaj? Bo to szerokie pojęcie.
Bardzo szerokie. Wykładowcy mocno podkreślali ten podział, wiesz, na użytkową i artystyczną. Użytkowa to ta, która ma cel, czyli na przykład, no nie wiem, strony internetowe, apki, animacje.
Mhm.
Ale też, co ciekawe, nadal mnóstwo druku. Głównie opakowania, tego jest ponoć cała masa. No i oczywiście identyfikacja wizualna, logotypy, cała otoczka marki.
Okej, a ta druga, artystyczna, to jakiś zupełnie inny świat?
No właśnie, nie do końca. Przynajmniej tam na Politechnice Białostockiej. Mówili, że program specjalnie łączy te dwa światy. Artystyczna to, wiesz, bardziej z potrzeby serca, własna wizja.
Czyli wolność twórcza.
Dokładnie. A użytkowa często pod klienta, pod brief. Tam starają się pokazać obie strony. Myślę, że to wartościowe.
Dobra, to wejdźmy głębiej w sam program. To są studia licencjackie, tak? 3,5 roku.
Tak, licencjat.
I są na Wydziale Architektury, ale mówisz, że różnią się od samej architektury. Jak bardzo?
Znaczy, początek jest wspólny. Podstawy, rysunek, malarstwo, historia sztuki. To jest kluczowe tu i tu, żeby nauczyć się patrzeć, analizować.
Rozumiem, warsztat.
Tak. Ale potem drogi się rozchodzą. Architektura idzie w przestrzeń, w formę, a grafika skupia się na komunikacji obrazem, jak przekazać treść wizualnie.
Jasne. A jak się tam dostać? Słyszałem, że jest egzamin i to nie byle jaki.
Oj tak, jest kluczowy. I ponoć dość wymagający. Jeden dzień, dwie części. Pierwsza to rysunek postaci z natury. 3 godziny, duży format, 50 na 70 centymetrów. Trzeba ćwiczyć.
3 godziny, wow.
Mhm. A druga część to zadanie kreatywne. Sprawdzają wyobraźnię, pomysłowość, no i potencjał projektowy. Podobno tematy bywają zaskakujące, ale można znaleźć te z poprzednich lat.
A konkurencja?
Sporo, około 3 osób na miejsce, także no, trzeba się przygotować.
Dobra, załóżmy, że ktoś przebrnął. Co dalej? Mówiłaś, że liczy się nie tylko talent, ale...
Inwestycje. Tak, to też wybrzmiało w rozmowie. Pierwsze semestry to dalej rysunek, malarstwo, praca z kolorem, ale równolegle wchodzi oprogramowanie graficzne, profesjonalne.
Czyli koszty.
No niestety, trzeba się z tym liczyć, to jest warsztat grafika. I co ważne, wykładowcy podkreślali, że to zawód, który wymaga ciągłej nauki. Nowe programy, nowe trendy, nawet, wiesz, trochę psychologii, marketingu.
Czyli dyplom to nie koniec.
Absolutnie nie. Raczej początek adaptacji do tego, co się dzieje na rynku. On jest bardzo dynamiczny.
No właśnie, a propos dynamiki. Technologia, AI, sztuczna inteligencja. Czy to zagrożenie dla grafików? Bo dużo się o tym mówi.
Wykładowcy podchodzą do tego, bym powiedziała, pragmatycznie. Narzędzia ułatwiają, przyspieszają, jasne, ale jest też ryzyko, że wszystko będzie na jedno kopyto.
Unifikacja.
Tak, AI może przejąć proste rzeczy, powtarzalne zadania, ale zaraz pojawiają się pytania o prawa autorskie, o etykę. Z rozmowy wynikało jasno. AI to narzędzie, nie zastąpi człowieka tam, gdzie jest potrzebna kreatywność, empatia, myślenie krytyczne, decyzje projektowe. Te ludzkie cechy stają się wręcz cenniejsze.
Mhm. A czy w trakcie studiów można się jakoś ukierunkować? Są specjalizacje?
Tak, gdzieś tak od trzeciego, czwartego semestru. Można wybrać jedną z trzech ścieżek. Jest projektowanie graficzne, to bardziej druk, reklama. Są multimedia i publikacje cyfrowe, czyli web, apki, animacje, świat interaktywny.
Okej.
I jest też grafika artystyczna. Dla tych, którzy myślą bardziej o własnej twórczości, może o dalszych studiach na ASP. Wykładowcy to też czynni artyści, co jest ważne.
A jak z praktyką? Staże, koła naukowe, coś poza zajęciami.
Oczywiście praktyki są obowiązkowe albo w wakacje, albo w szóstym semestrze. I to w realnych miejscach, agencjach, studiach graficznych, domach kultury. Uczelnia ma porozumienia, co ułatwia sprawę.
To daje ogląd branży?
Bezcenną perspektywę, dokładnie. No i działają koła naukowe, na przykład fotograficzno-filmowa Ciemnia albo warsztat, gdzie zajmują się rysunkiem, grafiką warsztatową. Studenci robią wystawy, angażują się w różne akcje.
Super. No dobrze, to najważniejsze pytanie. Co po studiach? Jakie są realne ścieżki kariery?
No, spektrum jest całkiem szerokie. Absolwenci idą do agencji reklamowych, wydawnictw, pracują w instytucjach kultury, w działach graficznych różnych firm. Mogą być ilustratorami, projektantami interfejsów.
Freelancerzy?
Też działalność. Albo idą w kierunku czysto artystycznym. Wielu znajduje pracę w Białymstoku, ale niektórzy wyjeżdżają na przykład do Warszawy. Podkreślano też, że starają się aktualizować program, żeby odpowiadał na potrzeby rynku, zwłaszcza tego cyfrowego.
Okej, czyli podsumowując, grafika na Politechnice Białostockiej to wydaje się być intensywny kierunek. Łączy sztukę, rzemiosło i technologię.
Mhm.
Wymaga solidnego przygotowania do egzaminu, gotowości na inwestycje w sprzęt, oprogramowanie i, co ważne, na ciągłą naukę. Ale w zamian daje solidne podstawy, różne możliwości zawodowe.
I coś jeszcze, co mówili wykładowcy, rozwija otwartość, dojrzałość?
Zdecydowanie tak. I to skłania do takiego pytania na koniec, wiesz, do przemyślenia dla kogoś, kto rozważa tę drogę. W czasach coraz lepszych narzędzi, tej całej sztucznej inteligencji, jaka unikalna ludzka cecha, może nawet ważniejsza niż sama kreatywność, będzie tym decydującym atutem grafika przyszłości? Tym, co sprawi, że jego wartość na rynku pozostanie niezachwiana.